W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od tego, który jest i który był, i który przychodzi, niech będą z wami.
Dzisiejszą wakacyjną niedzielą rozpoczynamy, tak jak co roku w lipcu, tydzień ewangelizacyjny, wakacyjną ewangelizację Bieszczadów, Bieszczady dla Jezusa, i serdecznie witam w naszej wspólnocie eucharystycznej księdza Andrzeja, który przewodzi dzisiejszej obecnej Eucharystii. Będzie także do nas głosił Słowo Boże. Witam czcigodnego księdza, również gościa, który wśród nas wypoczywa. Pragnę serdecznie powitać młodzież, ewangelizatorów, którzy co roku do nas przyjeżdżają i posługują, mówiąc nam wszystkim, przypominając o Panu Jezusie, o Jego miłości. Witam serdecznie wszystkich gości, turystów, kuracjuszy, którzy wśród nas wypoczywają. I już w tym momencie zapraszam do uczestnictwa w spotkaniach ewangelizacyjnych, które przez cały tydzień będą przebiegać także tutaj, w naszym sanktuarium, przy naszej parafii, a o szczegółach jeszcze powiem na zakończenie w ogłoszeniach. Ja odprawiam tę obecną mszę świętą za zmarłych Emanuela, Romana i Katarzynę.
Bieszczady dla Jezusa to przede wszystkim nasze serca dla Jezusa. To tu jest początek, tu jest istota tego wszystkiego. Więc przygotujmy się przez akt skruchy na spotkanie z Panem, który dzisiaj będzie mówił do nas swoje słowo, który chce nas pokrzepić swoim ciałem. Kiedy da jakieś znaki, kiedy pragnie dotknąć swoją miłością, to my nie dowierzamy, my się boimy, my się z powrotem tam chowamy. Taką sytuacją jest właśnie grzech, kiedy mamy grzech. Chcąc czy nie chcąc, urodziliśmy się i zostaliśmy postawieni na polu bitwy. Jest to walka o nasze dusze, o nasze życie. Chcemy Wam właśnie głosić to, co jest oczywiste, po to, żeby przypomnieć, po to, żeby spojrzeć z innej strony. Dzisiaj to jest spowiedź. Popatrzcie, tyle czasu my dorośli, dzieci może tego nie czują, nie mają takiej swobody wyboru, ale my dorośli poświęcamy naszego czasu, naszych energii na takie półprawdy, albo niestety na te gucio prawdy, na guzik prawdy.
Wielu ludzi jest zmuszonych do tego, żeby pracować w taki inny sposób, chociaż na to wewnętrznie się nie godzą. Nie potrafią jakoś przezwyciężyć swojego lęku, postawić na swoim, inaczej pracować. Są zmuszeni pracować w niedzielę. Są zmuszeni robić takie rzeczy, których jakby mogli, to by nie robili. Wielu ludzi spędza czas przed telewizorem, w gazetach, próbując doszukać się prawdy. Często w sposób bezsensowny kłócą się na przyjęciach rodzinnych o to, kto ma rację, gdzie jest ta prawda. My mamy tutaj tę prawdę, jedyną prawdę, dla której warto żyć, dla której warto podporządkować swoje małżeństwo, swoje powołanie i warto dzisiaj posiedzieć jeszcze dziesięć minut dłużej w tym kościele, żeby się nad tym zastanowić. Chcę dotknąć tej spowiedzi, bo to, co tutaj zostało zobrazowane tą scenką, taką może symboliczną, może prostą, ale to jest w naszym życiu, przyznajmy się do tego, tak jest. Jeżeli nie, nie w naszym osobiście, to w życiu naszych bliskich. Ci dwaj ludzie, młodzi ludzie, którzy wczoraj jechali tym autobusem, oni też w końcu, ja ich nie pytałem, po prostu słuchałem tylko tego, co mówią, sami z siebie powiedzieli coś na temat wiary. Jeden z nich powiedział bardzo smutną rzecz, że wiele lat temu chodził do kościoła nawet dwa razy dziennie. Pewnie był ministrantem, pewnie bardzo gorliwie wypełniał swój dyżur, swoje obowiązki. A dzisiaj co? Dzisiaj mówi tak, dzisiaj za mnie to chyba wierzy moja mama. A drugi na to dodał, a za mnie to chyba babcia. Może tak jest w naszych rodzinach, że właśnie ktoś się pogubił, dlatego że w pewnym momencie zrezygnował ze spowiedzi. Może chodzi w jakiś czas jeszcze do kościoła, ale z tymi grzechami. I szatan mu mówi, nie warto, on cię nie kocha, nie ma sensu, nie idź tam, nie spowiadaj się. Może macie takie osoby, może, może jest tutaj ktoś właśnie, kto tutaj siedzi w tym kościele, już od miesiąca, od kilku miesięcy nie był, nie był u spowiedzi, dzisiaj przyszedł się pomodlić, ma problem ze spowiedzią. I to jest normalne, to jest walka. Kilka dni temu miałem taki przypadek, to jest spowiedź, więc nie mogę zdradzić tajemnicy, ale mogę coś powiedzieć o tej spowiedzi. Ja tego nie wymyśliłem. To spotkanie trwało trzy godziny. Po trzech godzinach byłem i ja zmęczony, i ten człowiek. Ale na drugi dzień dostałem takiego prostego es em es a. Dziękuję. Jest znacznie lepiej. Wczoraj tego nie czułem, ale dzisiaj jest lepiej. Jezus odniósł zwycięstwo. Ale zanim odniósł zwycięstwo, odbyła się walka. On walczył i to widziałem, i ja walczyłem. On walczył w swój sposób, ja w swój. Były takie momenty w tej spowiedzi, kiedy ten człowiek mi powiedział, proszę księdza, ja mogę zacząć, Ale ja mogę się wycofać, niech się ksiądz nie gniewa. Ja mówię, spokojnie, dobrze, zacznij. Zacznij mówić, bo, bo szatan właśnie w ten sposób próbuje z nami wygrać, że na początku zabiera nam nadzieję. Nie mów, w ogóle nie zaczynaj, nie ma sensu. Po co? Ale kiedy zaczniemy mówić krok po kroku, ten nasz język się rozwiązuje. Były takie momenty, takie dramatyczne, to jest może tak jak lekarz czasami czuje przy wypadku, że pacjent mu odpływa. Jest ta akcja ratunkowa, są uciski, ale, ale to życie uchodzi. Że jeszcze moment, a ta linia już będzie do końca prosta. I było tak w tej spowiedzi, ja to czułem. Nie jestem jakimś wielkim świętym mistykiem, jestem zwykłym księdzem, ale czułem, że tam w tym człowieku jest ta walka i że ja nie mogę być bezczynny. I wtedy, kiedy były te takie szczególne momenty ciszy, kiedy nie było wiadomo, czy, czy, czy będzie dalej ta spowiedź, czy nie, mi pozostawało tylko się modlić. Żadna inna myśl, tylko modlitwa. Modliłem się do... Bałem się jakoś, wiedziałem, że, że to szatan walczy, że demon walczy o tego człowieka. Nie jestem egzorcystą, nie mogę mówić wprost tym demonom, nie odejdźcie, chociaż wiem, że wtedy to się dokonuje. Ale wtedy ufam, że to Duch Święty podpowiadał mi taką modlitwę. Przez święte rany Chrystusa, przez krzyż. Proszę Cię, Panie, oddal od niego tego złego ducha, pozwól mu mówić. Niech się spowiada. Wzywałem Michała Archanioła do tego, żeby oddalał te wszystkie ataki, zakusy, Matkę Bożą. Ten człowiek się wyspowiada. To jest takie drugie dno naszej rzeczywistości. Pracujemy, idziemy do kościoła, rozmawiamy, spotykamy się na kawie, na herbacie, siedzimy przed telewizorem. Życie toczy się, ale o wiele głębiej toczy się ta walka. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby, żeby zwyciężyć z Chrystusem. Na tym polega nasza wiara. Żebyśmy przeżywali zwycięstwo, jakie On przyniósł przez krzyż. Co dzisiaj słyszeliśmy? Że w Nim zostaliśmy wybrani. Wielu ludzi czuje się jakimiś zagubionymi, nic nieznaczącymi. W Chrystusie zostaliśmy wybrani. Przed założeniem świata, żebyśmy byli święci. Jego krew nas obmywa. Wielu z nas boi się uwierzyć, boi się oddać całego życia Panu Jezusowi. A może to siostra zakonna, może ksiądz. Ci młodzi ludzie, którzy są dzisiaj tutaj, niech będą dla was zachętą. Nie bój się. Nie bój się, wierz. Przyjdź do Jezusa. Wyspowiadaj się szczerze, z całego serca, ze wszystkich sił. Nie bój się, idź do twojej rodziny, do twoich bliskich i zachęć ich do wiary. Nie bój się głosić Chrystusa, który zwyciężył nasz grzech. Spokojnie, wszystko mu można oddać. W Nim mamy zagwarantowane zwycięstwo.
I proszę Was jeszcze, moi drodzy, o jedno, abyście byli z nami w tych dniach. Nie musicie przychodzić, jeżeli macie czas, bardzo Was zachęcamy. Jest na drzwiach kościoła, jest w gablotach program tej ewangelizacji. Jeżeli macie znajomych, którzy do Was przyjechali, tym bardziej bądźcie tymi apostołami, których Pan Bóg posyła. Zachęćcie ich, nie bójcie się. Tak jak ci młodzi tutaj wyszli, oni też denerwują się, stresują się. Kiedy mówią tutaj, to jest dla nich wielkie przeżycie. Ale głoszą Ewangelię, bo wiedzą, że, że to jest, że to wychodzi stąd, że to nie jest ich, że to jest Pana Jezusa. Ja Was zapraszam i zachęcam i proszę o taką postawę w tych dniach wobec swoich bliskich. Przychodźcie do nas na nasze modlitwy, na nasze wieczory, msze święte. Przyprowadzajcie innych, rozmawiajcie w domu, w gronie rodzinnym o Bogu, o Bogu. Spróbujcie zmienić ten sposób czasami rozmów, który idzie w stronę krytyki Kościoła, księży, na rozmowę o Bogu, o istocie, o tym, co się wydarzyło na krzyżu, o tym, że jesteśmy zbawieni, że nie musimy sami się męczyć z naszymi grzechami, problemami, że jest spowiedź, że nie warto bez sensu tracić czas na jakieś te półprawdy, na nic nieznaczące rozrywki, które nie nasycą, że jest Bóg, który nas kocha, że warto otworzyć się na Jego miłość. Po mszy świętej będziemy tutaj przed Kościołem stać i będziemy y, udzielać informacji. Będą ulotki. Bardzo Was zachęcam, weźcie te ulotki, przeczytajcie, przekażcie innym, nie zostawiajcie dla siebie. Może nawet na ulicy spotkacie kogoś, komu warto wręczyć taką ulotkę, porozmawiać chwilę. To by było piękne świadectwo, piękny krok odwagi z Waszej strony. Życzę Wam na co dzień i głębokiej wiary, zażyłości z Chrystusem i tego, żebyście doświadczali Jego zwycięstwa w małych i wielkich, codziennych sprawach. Amen.